Mini jest piękny. Witajcie w Gridzie, no. Po The Last of Us zrozumiałem, że sobie nagramy Grida dzisiaj. W prezencie macie odcinek taki. Tak, z The Last of Us planuję jeszcze dzisiaj drugi odcineczek wrzucić. Pożyjemy, zobaczymy, ale naprawdę ja się jaram tą grą. Chodzi o to, że jestem trochę zmęczony, ale postaram się wrzucić jeszcze drugi odcineczek z tej gry. A dzisiaj jedziemy jeszcze sobie w San Francisco, naszym maluchem pojedziemy, mini, znaczy nie maluchem. No, powiem tak, na średnim poziomie trudności sobie pojedziemy, tak, macie bonusowy odcinek ode mnie z Grida. Pojedziemy sobie dzisiaj, po prostu pojedziemy, tak. Ja czekałem <laughs> na ten wyścig dniem, nie? Dniami i nocami, bo sam mówiłem na samym początku, jak grałem, że planowałem już od dłuższego czasu nagrać ten odcinek, ale chcieliśmy na końcu, ale szachownicę ma, na zobaczcie. <laughs> No. No, chciałem na końcu nagrać tą karierę z tych maluchów, mini, inaczej.
To naprawdę wspaniałe miejsce, Kristen. Zawody odbywają się w San Francisco, gdzie zebrało się mnóstwo fanów.
Ja będę maluchy mówił, bo mi się myli.
Nasi kierowcy szykują się na wyjazd.
<laughs> No.
Więc powiedz, czego możemy oczekiwać po tym torze ulicznym?
I szczerze mówiąc,
Tor ten jest wyjątkowy z powodu pochyłych ulic. Znamy je z filmów, ale należy pamiętać o rzeczywistości. Jeśli uderzy się w nie z pełną prędkością albo wyskoczy z nich pod kątem, może się to źle skończyć.
Dziękuję, Kristen. Niedługo skierujemy oczy na tor, gdy rozpocznie się tam akcja, więc nigdzie nie idźcie. Nie chcecie przegapić tego przedstawienia.
dobrze, że mi powiedziałeś, że nie mogę za szybko jechać. Na średnim poziomie trudności gramy, no. Powiem tak, ja już od dłuższego czasu chciałem to nagrać. To mówiłem, że tą karierę będziemy robić na końcu, ale że wyszło komplikacje takie jak inne. Co, ja się przeciąłem tutaj? Chyba tak. No, na ręce od gruzu dzisiaj. Ale mówię, zmiany zaszły w gridzie ogólnie w tej serii, więc jedziemy dzisiaj. Kwalifikacje robimy? Zróbmy, najwyżej powtórzymy sobie to, ja chcę po prostu zobaczyć, jak się tym jeździ. Kurde, nie umiem tym jeździć, ale wiecie sami, że ja na to czekałem. <laughs> Wiecie sami, że ja na to czekałem. Jedziemy, jedziemy, powoli, ze spokojem, jedziemy, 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 dobra. Trochę ciszej mam grę zrobioną w słuchawki, coś ciszyłem po The Last of Us, bo do The Last of Us sami wiecie, że ja się zgłośniałem. No. Musiałem sobie trochę ściszyć. Oho, no, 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 dobra, dobra, jadę, jadę. To jest ten tor dłuższy, ale dobra. Jadę, jadę, zobaczymy, jak mi pójdzie. Fajnie mi się jeździ, no kurde, czekałem na ten wyścig. Muszę dychnąć, bo ta gra fabularna, to wiecie, jak The Last of Us, w ogóle gry fabularne są wymagające w chuj, nie? Od gracza. Bardzo wymagające są. No, gry fabularne to są bardzo wymagające. A The Last of Us, o kurde, tam to będzie fajnie. Ciekawe, które miejsce.
Pięknie. Czy mi dobrze tym idzie? Ej, szczerze czuję się w tym samochodzie, naprawdę się czuję. W Top GRID Rally 2.0 też jeździłem mini. Mówię, w GRID Rally 2.0 dużo nie pograłem, ale może się uda. Horizona planuję pobrać jeszcze w ten weekend i może tą serię też zaczniemy. Ale to zobaczymy, bo zobaczę, jak mi wyjdzie z Wi-Fi. Bo myślę, czy z Wi-Fi pobrać go, czy z telefonu na internet, bo mam 30 giga, on mi się kończy, kończy mi się ten pakiet chyba 22 bodajże czerwca i 22 się odnawia, więc
Jesteśmy w San Francisco na ekscytujących zawodach należących do GRID World Series. Kierowcy sprawdzają wszystko po raz ostatni. Co ich może spotkać na tym torze?
Trzeba uważać na długie proste z górki. Na końcu niemal zawsze czai się niebezpieczeństwo. Pamiętaj, że
jedziemy, kobieto, wiem o tym. Startuję pierwszy, jedziemy, ludzie, jedziemy, to wiecie, co tu się będzie działo, jaka przepychanka, teraz tutaj nie ma, tutaj będzie ostro, tu ja się nie będę pieprzył, ale dzięki za informację, że kobieto, że tu łatwo idzie stracić panowanie, gdy uderzymy. Po linii chyba tu się nie będę starał, chociaż tu idzie od chuja expa na tych nabić pewnie. Nie wiem, ile expa on wydał mi, szczerze mówiąc. To są takie już specjalne wyścigi, nie? Ja mam ściszone, więc ja nie słyszę tego samochodu prawie wcale. Znaczy prawie wcale, no praktycznie tak jakby powiedzieć... Słabo go słyszę, ja za tak ściszyłem, bo się lepiej skupiam wtedy na wszystkim. W gridzie miałem za głośno i przez to też tak ciszej gadałem, a teraz dzisiaj mam taki power. Łoho! No, miałeś rację, że trzeba powoli jeździć, masz rację. Przyznaję ci rację, siostro, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Możemy cisnąć Wi-Fi, bo ja dzisiaj chyba z Wi-Fi będę to Horizona pobierał.
Świetne pierwsze okrążenie. Prowadzisz.
No ej, już mnie gonią, już widzę z tyłu. Bo ja jadę po linii i przez to.
Znaleźć granicę jazdy na tym torze.
To ja o mnie gada. No. Dobra, muszę coś ciąć, żeby się trochę oddalić. Tu na expie mi zależy, tu mi zależy bardziej na frajdzie z tego wyścigu. To my podobny tor jechali, pamiętacie? Tylko że to jest ścięty jakby ten tor. No coś ale ten sam tor, tylko że jest ścięty. Trochę źle jeżdżę, bo widzę, jak mnie ścisną. Ale nie, bo to średni poziom trudności to wiadomo.
Kobieta zakrętu jest
What the shit, wyprzedził mnie. A zobaczcie, ile expa idzie sobie tu wbić, masakra, nie? Maluch mini samochód. Tak, tylko że teraz mnie siedzą na dupie jak kaczki. Nie wiem, czemu tak powiedziałem, czemu kaczki, tak mi się dodało. I jedziemy. Powiem tak, teraz sobie pogadam z wami. The Last of Us, no to będzie wymagająca gra. Pod względem takim, że historia może nieraz nas poruszyć do głębi. No. Nim się nie da driftować, nie da się. <laughs> No. No, historia nas The Last of Us poruszy do głębi na pewno, no. Ja już to czuję na samym początku, już w pierwszym odcineczku, to już masakra.
Jeśli to idealne zakręty.
Tak? Dobra, miałeś rację. Masz tego przykład, to masz, dobra. Trzeci tor to i teraz ostatnie okrążonko.
Ostatnie okrążenie. Utrzymaj prowadzenie do samego końca.
Kurde, mówię, nim gdzieś na punktów nastukać ładnie widzę. Naprawdę, nim to ja bym chciał, to ja bym tu wbił sobie 4000 lekkim dytkiem. Ale tym mini. Mini powiedziałem, nie maluch. Zobaczcie, ile wbiłem punktów. A ja tu w ogóle tak starałem się po linii nie jeździć zbytnio. A punktów mam od chuja i ciut, za przeproszeniem. No. A się nie starałem jeździć tak po linii. Kurde, to jest żyła złota, widzę. No. I mamy pierwsze miejsce zara. I pierwsze miejsce, patrzę, panie i panowie, no szczerze liczyłem, że mi tu dobrze pójdzie. Ja czekałem na ten wyścig tyle dni, kurde, nocy. Pięknie. Z tych maluchów jeszcze mamy chyba dwa ogólnie. Ja muszę trochę w grę pograć, bo dzisiaj jestem taki przymulony, że... No pogoda pochmurna jest, nie? No kurde, cieszę się, dziś 19 jest, no kurwa mać. Dobra, tak między nami powiem tu. W sobotę wziąłem wolną. Specjalnie dla The Last of Us 2. Chociaż podejrzewam, że odcinka w ogóle nie będzie, bo kurde, będę miał robotę na działce. No chyba, że będzie padać, bo to wiadomo, nie? 67 poziom, no do 99 dobijemy. Ale grafika jakaś dziwnie, ej. Mi się wydaje, czy dziwniejsza grafika w tej grze teraz. Jakby gamma coś podskoczyła, ale nie, może z tego The Last of Us przeskoczymy i to jest to. Tu jest jeszcze jedna i jak to trzeba co zrobić? Ukończ coś tam. Tu jest jeszcze jeden mini, ale tu też jest jedna runda? To jedziemy. Zobaczcie, tu jest mini i tu jest mini jeszcze. Tu już mamy... A? Dobra. Jeszcze The Last of Us ta konsola jeszcze. Tak, ja tam włączyłem sobie bonusowe rzeczy, bo po to kupiłem preorder, żeby mieć te bonusowe. Edycję Deluxe kupiłem.
Dobrze, Kristen, jesteś ekspertką w sprawach sportu motorowego i komentatorką w czasie tych ekscytujących wyścigów GRID World Series. Powiedz,
Kwalifikacje. Bo widzieliście, jak oni mnie gonili. A ten tor będzie szybki, nie? To jest najgorsze. To jest chyba ten tor, co ja nie lubię go. No, to jest chyba on. No, to jest chyba ten tor, co ja go nie lubię zbytnio. Ale ja sobie teraz nabiję czas sposobem, nie? O. Cofnij, mamy cofy, to sobie spróbujemy ze spokojem. Wykorzystamy.
O, o. Mówię, dopóki my pojazdów jakichś nowych w karierze tam nie odblokujemy ogólnie, to takie będziemy sobie wyścigi jeździć. I nie po kolei, jak popadnie. Dobra, trochę zwolniłem. Mam cofy, to sobie korzystam z tego. Ja tu mówię, ja tu chcę dobrze wypaść. Pięknie, pięknie. No, ślicznie muszę przyznać. Może sobie mykniemy te jeszcze dwa zawody, co tutaj są, a zobaczymy, ile nam czasu na to zejdzie. Dobra, dobra, cofnij, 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 cofnij. Ja chyba wszystkie cofy zaraz zużyję. <laughs> No. Nie wiem, który będę miał miejsce, szczerze, nie mam pojęcia. No znowu przy... Kurde, znowu w tym warsztacie u mnie, kurde, coś ryją, słyszycie? Nie wiem, czy słyszycie, bo teraz mam trochę przemeblowanie. Ej, i tak mam pierwsze. No dzięki tym cofom w sumie. I jedziemy. Tu ile na ile okrążeń było, bo nie patrzyłem. Na 4 też będzie? 3. A tu będzie szybko, nie? Trzeba robić.
Jesteśmy na Brands Hatch. Kristen, byliśmy tu cały weekend i nasiąknęliśmy już atmosferą. Co konkretnie?
Na brak skrzat. Czy jak tam zwał, jak zwał, kurwa. Podoba mi się, że w tej grze są takie zawody specjalne, nie?
Pozycji startowych.
Już, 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 zaczę. To tutaj będzie masakra, nie? Ten już mnie wyprzedził, bo on ma już mocniejszy silnik. Dobra, sprostuj. Ale mnie wyprzedzają. No tutaj będzie
Szarża przez stawkę zajmuje teraz drugą pozycję.
zacięta walka o wygraną. Nie, nie robiłem co, bo trzeba sobie zaoszczędzić. Tutaj nie wiem, czy expa mi się uda jakiegoś tak nabić, szczerze mówiąc, bo tu trzeba się trochę schamić, żeby to dogonić. Dogoniłem go.
Ostrożnie, chyba trochę za bardzo przyduszasz.
Mówisz? Co ty nie powiesz? Sito. <laughs> Moje powiedzonko. Ale nie, już mówię, staram się mniej przeklinać, ale no, sito to na pewno będzie moje powiedzonko. W The Last of Us możecie się spodziewać, że cenzury nie będzie. No ty durna babo jedna, kurde, przez ciebie całego expa straciłem.
Dobry start, trzymaj przewagę.
Ole, super ślizg, ludzie. No ej. I expa mi zaliczyło, mogę się cofnąć. Dobra, po linii nie będę się starał jeździć, bo to jest bez sens. Tu będzie ostra rywalka, widzę, no.
Się, kierowca zdobywa nową pozycję.
Tu będzie ostra rywalka. Prostuj, prostuj, tak. I tutaj tak muszę się chamić trochę, żeby ten czas zaoszczędzić. Bo oni po linii jadą, nie? A ja po linii nie staram się nie jeździć, żeby czasu mieć więcej. Ale ten ma chyba mocniejszy sprzęt, nie? Mini, bo widzę, jak on kurde zapierdala, nie? To jest ludzkie pojęcie.
Piękna, czysta jazda.
To jest ludzkie pojęcie, jaka to jest akcja, nie? Ale zobaczcie, w tych mini idzie sobie ile expa nabić, nie? To jest masakra. Zobaczcie, ja jadę teraz po linii, bo teraz tu se chcę pojechać. Zobaczcie, ile już tam nabijam expa, no kurde. Tutaj idzie naprawdę ogrom nabić.
Nie oddawaj prowadzenia. Ostatnie okrążenie.
Kurde, ostatnie okrążenie już? Ja pidola, ja sobie tyle nabijam expa, nie? Zobaczcie, ja mam 2000, a cały czas po linii nie jeździłem, nie?
Ale pokaz, sporo wolnej jazdy po okrągłej linia.
Zobaczcie, no kurde, tutaj ja mogę na bardzo niskim jechać i mam farmę expa, nie? <laughs> No, tym mini naprawdę zarobiście się jeździ. Ale by mi przywalił. Dobra, teraz po linii nie, tylko kurde, ostatnie okrążenie to jest. Dobra, tu się scham, tutaj... Nie naliczyli mi czasówki? Nie, nie naliczyli, dobra. Dobra, jak mam trochę czasu, mam trochę, widzę, że mnie aż tak nie doganiają, mogę sobie trochę nabić tego expa jeszcze.
Jeśli utrzymasz pozycję do samego końca, może zapewnisz
Końcówka najwięcej expa wbija się, no. Widzieliście? 200 coś zaraz miałem. No, przed samą metą. Pięknie, kolejne zrobione. Fajnie, podobają mi się, naprawdę, no fajnie, szkoda, że tu nie ma osobnej kariery dla tego typu pojazdów mini. O, mi się podoba w cholerę tym jeździć. I jest wyrównana walka, nie? Nie, że jeden będzie miał taki, drugi taki pojazd. Jest jeden konkretny i koniec. Pięknie, na podium zobaczmy się. Ale za dużo chyba w tym The Last of Us, bo widzę tutaj, kurde, jakby inna gamma była tu na tych mini. Na tym podium właśnie tak inaczej te cienie padają, widzę. I mamy tutaj... O, odblokowałem to sobie? Czy to było? O, cyk, cyk, cyk. I tu już nie mamy, tutaj mamy jeszcze ostatnią z tego kategorii. Ile mamy rund? Jedną. Zrobimy to. Jakie tor? O, kurwa. No. Miałeś nie przeklinać, wiem. Powiem tak, rozmyślam, żeby SnowRunnera nagrać w niedzielę. Bo ta wyspa mi nie daje spokoju. Dzisiaj, kurde, jakoś mi nie daje to spokoju, nie?
No, mówię, nie daj mi to spokoju.
Pozdrowienia dla Hawany.
Tu będzie szybki tor.
Witamy na GRID World Series.
Nie da się ukryć.
Kristen, jak...
Kwalifikacje. Tu mówię, ja mam taki sposób, że żeby być pierwszy na miejscu w kwalifikacjach, to nie możesz jechać po linii. Musisz zawsze się schamić. Tu będzie ta prosta, czy tu jest zakręt? Prosta. Teraz po linii można jechać, bo tu widzimy, że tego możemy zwolnić, zwolnić. O, tu już po linii jedziemy. O cholera, cholera, straciłem trochę, nie? Czekajcie, jak straciłem, to sobie cofnę. Na średnim poziomie trudności jest 5 stop dozwolonych, więc... A ja miałem 3, więc... Możecie sami sobie wyobrazić. Ja miałem 3, a teraz 5 mam. <laughs> Zostawiłem jak jest, mówię, piernicze. Dobra, jedź, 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 ładnie, ładnie, jedziesz, jedziesz, kręć, kręcisz, kręcisz, dobra, tutaj ścinasz, ścinasz. Cholera, dobra, trochę źle wyszło, ale jest dobrze, jest dobrze. Dobra, trochę tu źle wyszło też, ale... Zobaczymy, na którym będę. Podejrzewam, że teraz pierwszego nie będę miał, nie? Tu już podejrzewam, że pierwszego nie będę miał. Cofnij, cofnij. No, słońce mi razie nie widzę tych linii, szczerze. Cofnij, cofnij to. Nie widzę tych linii w ogóle, jak tu mam jechać. Prostuj. Zobaczymy, które będę miał. To nie, chyba nie wiem, jak oni jeżdżą, ale mam pierwsze. No mówię, bo oni po linii wszyscy jeżdżą, nie? Jedziemy. Tu będzie zacięta walka, już to czuję, nie? Tu naprawdę będzie trudno. Trasa krótka, ale szybka. Tu można po Fortuna Expo nabić, bo widzę, jak ta linia jest prosta.
Kristen, powiedz nam coś o tym torze w Hawanie.
Po prostej linii jedziesz, to masakra.
Co czeka naszych kierowców w czasie tego wyścigu?
Tutaj tyle expa wypadło, że to jest masakra. Ale mi na expo nie zależy, tylko tutaj na wygranej. I na dobrej zabawie, rzecz jasna. Mini zapiernicza, zapierdala.
Dobrze, przyduś trochę.
Dobra. Ty suko. <laughs> No. <laughs> Dobra, tu żeby sobie nadgonić czas, to jest najlepszy sposób. No i co, i co, i co?
Pierwszą pozycję. No, niedobrze, zmarnuję to sporo czasu.
Nie, ja nie zmarnuję gościu czy kobieto, tylko on, bo on się schamił. On się schamił, więc to on zmarnuje kupę czasu, nie? Sami się chamią, nie? A nie są, ja nie jestem dla nich wrogiem, kurwa. Dobra. O, i tu jest ten odcinek, gdzie można expo nabić na masakrę, nie? Tylko trzeba umieć po linii jeździć, a ja nie umiem.
Jedziesz, dobra, teraz tak, trzeba uważać, bo cię z lewej będą brali. No, już cię biorą. No, już mnie biorą, już mnie próbują brać.
Świetne pierwsze okrążenie. Prowadzisz.
Świetne pierwsze okrążenie prowadzisz, tak jest, gościu.
To kontrola na najwyższym poziomie.
Jedź, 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 prostuj, prostuj, dobra, musisz teraz tutaj zaciąć zakręt, żeby zdobyć czasu. Bo to...
Świetnie, mamy tu bardzo czysty wyścig.
Jeszcze czysty, no bo nikt się nie upieprzył, bo tu nie ma błota. No wiadomo, bo jak samochód się upieprzy, no to już nie jest czysty wyścig, tylko brudny. <laughs> Tu za dużo expa nie zdobędę. Tu mi zależy...
Nie udało się utrzymać wszystkich czterech kół na ziemi.
Tu mi zależy na wygranej najwięcej. No. Tu mi najwięcej na wygranej zależy. I żeby jak najdalej się oddalić od tych rywali moich. Cofnij. No, tu jest ten właśnie to, że ja nie widzę tej linii, nie wiem jak jechać mam z prędkością jaką. Wiem, powiecie mi, że powinienem sam wiedzieć, z jaką prędkością jeździć, a nie sugerować się liniami. No mówię, nie miałem styczności z wyścigami, kurwa, mówię, dopiero od października mam, więc... Ale ja wolę z liniami się dobrze bawić, niż się irytować.
Połowa wyścigu już za tobą.
Jedzie za mną, wiem, wiem, wiem. Dobra, dobra. Teraz mam trochę tego, to sobie podleveluję tego expa. Leveluję expa, dobry. Dobry tekścior, nie? Ole shit. Zobaczcie, no mówiłem, że dużo expa nie zdobędę, nie?
Oto GRID40. Wspaniale jest się znaleźć w
A widzieliście, ile teraz zdobyłem? Masakra, nie? 1800 już mam. Mówię, jakbym jeździł tak tu po linii, to masakra, ile bym tu zdobył. To by była masakra, dosłownie mówię. O, panie, zobaczcie to, szaleje. Oddaliłem się od nich trochę, widzę. O kurde, ile nabijam. Matko mówi, mówiłeś, że nie nabijesz dużo expa, zobaczcie.
Finałowe okrążenie. Nie oddawaj przewagi.
Jak on szaleje, nie? Na tym torze. Tak jest, ja szaleję na tym torze, zobaczcie, ja... Jasny chuj, jeszcze nabijam, matko święta. To się kurwa nie dzieje, nie? To się nie dzieje, zobaczcie ile nabiłem, no chyba najwięcej dotąd z tych trzech torów. Ale jeszcze się nie skończył wyścig. No wybaczcie za przekleństwo, ale naprawdę, no to jest szok.
Chwilowa utrata koncentracji i od razu kontakt ze zderzeniem.
Ile się oddaliłem od nich, jeszcze najdalej z tych wszystkich torów się oddaliłem. I najwięcej expo zdobyłem. No mówię, zarąbiście mi się nim jeździ. Kto wie, czy my jeszcze sobie nie powtórzymy tych torów kiedyś.
Na odcinkach. Chcieliście by jeszcze z tego mini odcinki?
Jest w dobrym położeniu, nawet świetnym.
To dajcie znać.
Czy uda się utrzymać?
Jeszcze sobie nabiję przed metą. I teraz najwięcej expa wchodzi.
Jeśli utrzyma tę pozycję do samego końca.
Przed metą samą. Widzieliście? Chyba 800 dostałem. Ja pierdolę, dobra. Fajnie, że po jednym torze są. To mi się podoba, nie po 10. Tak powinno być ogólnie w karierze zrobione. No niestety w karierze jest inaczej. Nie, bo ktoś, kto nie ma czasu, takie coś, co odpali, jeden patrzy, że jest jeden tor, to fajnie, się cieszy. Zobaczcie. Zobaczcie, ile wbiłem expa. 68 poziom, jeszcze większe pół. To ja miałem na pewno 4 coś. 5000 miałem, podejrzewam. Nie wiem, ile mi brakowało do następnego poziomu, ale podejrzewam, że około 5000 mogłem mieć. 4000 to jest na pewno. I ja na pierwszym. I zrobiliśmy sobie całą karierę naszym mini już chyba, bo tu już chyba nic nie będzie mini. Nie, tu już nie ma mini, czekajcie, sprawdźmy sobie. Oho, wyścigowa. Szybko nam poszło, no i które tory są więcej, tu już mamy dwie rundy napisane, nie? Czy tam trzy, nie widzę dobrze. No. Fajnie, udało nam się zrobić, macie taki szybki odcineczek, w sumie szybki, 22 minuty, ale macie szybki. Powiem tak, jestem zadowolony, jak, nie wiem, zarobiście mi się grało. Widzimy się w The Last of Us dopiero. <laughs> W Grida może jeszcze sobie zagramy, to mnie też ciekawi, co to będzie. No. Więc mini było zajebiste. Wreszcie doczekaliście się, tak jak i ja. Powiem tak, dobrze mi się tym jeździ. Może sobie kiedyś to powtórzymy nawet, ale może nawet na najwyższym poziomie trudności sobie to odpalimy, bo mówiłem, że z Gridach planuję nagrać. Sezony też sobie polecimy. Nie wiem, czy pojedyncze odcinki będą z sezonów, czy ja sobie będę jechał i sporadycznie wam pokażę jakiś odcinek z sezonu. W sensie całych sezonów nie będziemy jeździć, tylko ja sporadyczne odcinki pokażę. To jeszcze zobaczymy. Do zobaczenia i cześć. Widzimy się w The Last of Us 2. Albo jak ktoś woli skrót TLU2. No. Ja to skrótu nie lubię oczywiście, nie używam. Na razie. Trzymajcie się. Widzimy się w gridzie dopiero na następnych torach. Nie wiem kiedy, ale widzimy się. Pa.